Yesterday, tomorrow, now. W tym odcinku pozostawiam Was w urlopowym nastroju. I moja ukochana Częstochowa, a także Park Jasnogórski. Jak to z rana, poranna kawka. Mm, niam, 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 niam. Z widokiem na Częstochowski Park Jasnogórski. Mm, niam, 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 niam. Nowiutka. Każda wolna chwila jest dobra na szkolenie się w swoim fachu. Tak sobie czytam tą książkę Mit Przedsiębiorczości i zastanawiam się, czy wpłynie ona w taki sam sposób na mnie, jak książka Prosta metoda, jak skutecznie kontrolować alkohol lub Prosta metoda, jak skutecznie rzucić palenie. Dajcie znać w komentarzach, czy ktokolwiek z Was przeczytał tą książkę i jakie są opinie na jej temat. Mm. Bardzo fajnie sobie od czasu do czasu wrócić do miejsc z dzieciństwa, gdzie miało się szesnaście lat i spędzało wakacje w czasy ciepłe, trzydziestostopniowe upały. Mogę Wam zapowiedzieć, że najbliższe miesiące będą naprawdę ostre, będzie dużo roboty. Za dużo podczas tego urlopu nie mam co pokazać. Na dzisiaj to tyle. Udanego tygodnia i widzimy się za tydzień.